No i smutna prawda jest taka, że w starciu na prostej Golf GTI, choć jest to najszybsza przednionapędówka świata, prawdopodobnie nie ma najmniejszych szans ani z Suprą Adama, ani z BMW Patryka. Z prostego względu. Tu mam 290 koni, które trafiają wyłącznie na przednią oś, czyli spodziewam się mielenia już na samym początku, natomiast oni mają napęd na tył. Dlatego już jestem teraz psychicznie na to przygotowany i i tak tego nie żałuję, bo mam coś na obronę tego samochodu. Jest 2 razy tańszy niż Supra i BMW. Pytanie, czy w wyścigu na prostej będzie 2 razy gorszy? Nie wydaje mi się.
Bardzo zbliżone osiągi ma BMW M2 Competition, 4,1 to jest przyspieszenie od 0 do setki Supry katalogowe, 4,2 to jest przyspieszenie BMW, także naprawdę tough fight się szykuje, jak mawiają Amerykanie lub Anglicy.
Tryb M2 włączony, Sport Plus włączone, trakcja wyłączona, czyli teraz powinna zadziałać procedura startu.
No i odjeżdżają panowie, ale niesamowite jest to, że Supra jest pierwsza. To, że Golf będzie wolniejszy, to było wiadomo.
Supra ruszyła delikatnie szybciej, ale zaczynam ją powoli dochodzić.
W tym wszystkim tylko o to chodzi, żeby samochód miał trakcję, a kierowca, żeby wstrzelił się w ten ułamek sekundy.
Jedną długość, dosłownie jedną długość za Suprą.
Golf GTI w wersji TCR był tylko nieznacznie na takim dystansie wolniejszy od BMW M2 Competition. Więc odpowiedź na pytanie, czy Golf jest gorszy w wyścigu po prostej, jest gorszy. Pytanie, czy jest 2 razy gorszy? Nie.
Muszę wam powiedzieć, że to jest po prostu niewiarygodne, żeby samochód, który ma tylko 340 koni, przecież to jest jak na dzisiejsze czasy moc ledwie średnia. Dzisiaj samochody supersportowe mają po 600, 700, nawet 800 koni mechanicznych, żeby był tak efektywny. Chociaż z drugiej strony muszę wam powiedzieć, że Toyota ma tendencję do zaniżania mocy katalogowych swoich samochodów. I muszę wam powiedzieć, że mam jedną wielką ochotę, żeby sprawdzić, ile faktycznie w tym samochodzie tych koni jest.